Wszystkim, którzy włączyli się w przygotowanie tej uroczystości, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Wielkie dzięki orkiestrze Tymbarski Ton za ten koncert, za wspólną modlitwę razem z nami. Bardzo dziękujemy, że możemy zawsze właśnie modlić się przy waszym akompaniamencie. Jeszcze raz wszystkim zaproszonym gościom. No i księże prałacie, było krótko i mądrze. Bóg zapłać. Ochotnicy nasi z Kisielówki, jak zawsze, zapraszają na pyszny bigos później. Podobno ma nie lać, także kto tylko ma ochotę, tam jest przygotowane jedzonko, więc zapraszamy. Księże prałacie, bardzo serdecznie prosimy o błogosławieństwo.
Deszcz na Pasierbcu to nic nowego. Byłem na koronacji i wiem, co to jest. I dlatego też, jak zauważyć możecie, trochę pokropiło, ale to po to, żeby była wiadoma łączność wasza z niebem, bo właśnie to, co powiedziałem, wiedza i wyobraźnia, to można połączyć nie w byle jakiej szkole. To można połączyć tylko w jedynej szkole, w szkole Maryi. Dlatego też wasza obecność tutaj świadczy o tym, że dobrą szkołę wybraliście. Zwłaszcza teraz, kiedy chce się wyrzucić religię ze szkół, to właśnie tym bardziej trzeba sobie uświadomić, że to właśnie ta szkoła maryjna, szkoła religijna jest jedyną szkołą, która uczy prawdziwego życia i uczy nas chodzić prawdziwymi ścieżkami. I dzięki wam też ludzie mogą popatrzeć na właściwe, dobre życie. Bądźcie więc dalej wzorem, tak jak przez historię byliście. I na to wasze apostolstwo miłosierdzia i na nasze życie codzienne i spełnianie obowiązków przyjmijcie teraz błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.